Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Tak, słucham.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Kończyła.
Ministerstwo Spraw Zagranicznych, Departament Azji i Pacyfiku. Ja jestem zastępcą dyrektora, moje nazwisko Misiura. Proszę pani, no mamy tutaj taką prośbę dosyć gwałtowną, biorąc pod uwagę prezydenta, który jest w Japonii. Na pewno pani zna tę sprawę.
Y, y, Znaczy, przepraszam, bo pan się połączył na, na wartownię. Ja pana już przełączę do sekretariatu, tak?
Już, ale nie, nie, proszę pani, bo to miało być do odebrania właśnie na wartowni. Tam dyrektor miał przygotować strój samuraja, który musimy bardzo szybko wysłać, tylko chodziło o rozmiarówkę.
Tak.
Na pewno pani wie, że pan prezydent ma dzisiaj spotkanie z cesarzem Hirohito, prawda? Jest w Japonii. To pewnie...
Tak.
I chodzi o to, że pewną niespodzianką ma być właśnie, mają być elementy stroju samuraja podczas tego spotkania. I czy może pani zapisać rozmiarówkę? Tutaj pan y, poda pani wszystkie dane. Poda pan dane na tę rozmiarówkę.
Tak, jestem tutaj. Halo, dzień dobry pani. Proszę pani, rozmiar jest czterdzieści dwa, męskie czterdzieści dwa, rozmiar buta jest trzydzieści jeden.
Y, Dzień dobry. Tak. Tak. Tak.
Chodziło o ten, żeby był ta, ten miecz katana, żeby była nieduża katana.
Bo jest katana duża i katana mniejsza, więc katana mniejsza, żeby to nie szurało po prostu po podłodze.
Tak. Y, Proszę momencik y, uprzejmie poczekać chwileczkę, dobrze?
Tak.
Mo, tak, tak, tak,
Mhm, dobrze.
Sekundeczkę.
tak.
Mhm, mhm.
Bardzo proszę.
Halo, proszę pani!
Przepraszam uprzejmie za oczekiwanie, ale chcę zawołać osobę kompetentną, dobrze?
No właśnie.
W tej sprawie.
Dobrze, dobrze.
Proszę pani, ale czy, czy pani zapisuje to, co żeśmy powiedzieli?
Tak, tak, zapisuję.
Dobrze, czy... czy...
Z tym, że ponieważ nie mam, nie miałam żadnych wiadomości wcześniej na ten temat, to chciałam się rozeznać w sprawie w biurze, w, u
Mhm.
Dobrze, proszę pani, to jeszcze, jeszcze w takim razie prosimy tylko o pozdrowienia, dlatego że nagrywamy w tej chwili Naród Polski pozdrawia cesarza Japonii.
dyrekcji.
Gdyby pani mogła za nami powtarzać. Nagasaki, Yokohama, Kaczyński, Ham.
Nagasaki, Yokohama, Kaczyński, Ham.
I na końcu seppuku.
Seppuku.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Kończyła!
Poranny wojewódzki i figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w S C Rock.
Więcej na w w w kropka s k rock kropka p l.